Cześć! W tej lekcji chciałbym Ci pokazać sześć porad projektowych, które mogą być pomocne przy projektowaniu ciemnych interfejsów. Jeśli spodoba Ci się ta lekcja, zapraszam Cię do yy, naszego ebooka przeprojektowani kropka p l, gdzie, znaj- gdzie znajdziesz o wiele więcej cennych porad projektowych. E-book w tej chwili jest w przedsprzedaży i warto tutaj zapoznać się również z darmowym fragmentem, który możesz pobrać na swojego, y, maila. Dobra, przechodzimy teraz do lekcji i pierwszy punkt mówi o tym, by unikać czystej czerni. Ciemny motyw nie powinien być, y, tworzony na czysto czarnym tle z dodatkowo z czysto białym tekstem. Tak wysoki kontrast może być bardzo męczący dla oczu. Bezpiecznie jest użyć ciemnoszarego tła. Ciemnoszare powierzchnie zmniejszają zmęcze-, zmęczenie oczu i jasny tekst na takich ciemnoszarych, y, powierzchniach ma mniejszy kontrast. Dodatkowo na ciemnoszarej powierzchni łatwiej jest stworzyć głębię, jeśli będziesz chciał zastosować cień w interfejsach, y, w ciemnych interfejsach. Material Design zaleca kolor, który tutaj widzisz po prawej stronie, jako najciemniejszy kolor tła dla motywu. Kolejny punkt mówi o tym, by unikać nasyconych kolorów w ciemnych motywach. Nasycone kolory świetnie wyglądają na jasnych powierzchniach, jednak mogą być mało widoczne, jeśli chodzi o ciemne interfejsy. By ułatwić odczytanie takiego koloru, spróbuj zniwelować nasycenie koloru. Lepiej jest zwiększyć jaśniejsze tony, jednocześnie nie zwiększając nasycenia. Dzięki temu utrzymasz odpowiedni kontrast. Jednocześnie nie spowodujesz zmęczenia dla oczu i jeśli masz paletę kolorów, tak jak w tym wypadku, to postaw na kolory, które znajdują się, mm, bliżej jasności niż te, które idą w stronę właśnie tych ciemnych, bardziej nasyconych. Tak jak w tym wypadku. Tutaj po prawej stronie mamy o wiele lepsze kolory, jeśli chodzi o ciemny interfejs. I podobny punkt do pierwszego punktu mówi o tym, by unikać czystej bieli, jeśli chodzi o teksty. Domyślny kolor dla tekstu, czy też dla tekstu włączonego, to zazwyczaj czysta biel. Jednak czysta biel daje na ciemnym tle znów bardzo silny kontrast, który może zmęczyć oczy. Dlatego Google Material Design zaleca użycie ciemniejszej bieli, nieco stonowanej. Jak ją stworzyć? Po prostu tworzysz główny tekst, czy też tekst włączony, y, biały i zmniejszasz jego krycie do osiemdziesięciu siedmiu procent. Dla tekstu, który ma posiadać średnie wyróżnienie, Znów kolor biały i krycie sześćdziesiąt procent. Natomiast dla tekstu, yy, powiedzmy wyłączonego, który ma mniejsze znaczenie, jeszcze mniejsze niż poprzednie, krycie zmniejszasz do trzydziestu ośmiu procent. Jeśli opierasz, y, ciemny interfejs na wcześniej zaprojektowanym białym, y, interfejsie, to sprawdź, y, grubość fontu. Może okazać się, że font będzie wizualnie wyglądał na zbyt gruby i być może lepiej sprawdzi się nieco lżejszy krój. W tym wypadku, y, mieliśmy, mm, font medium, y, a w ciemnym interfejsie, w białym interfejsie mieliśmy font medium, a w ciemnym interfejsie zmieniliśmy na regular. Wygląda on bardziej przejrzyście. Jak wyrazić głębię, jeśli chodzi o ciemne interfejsy? Jak wiadomo, y, w jasnych motywach, chcąc wyrazić głębię elementu, możesz po prostu zastosować cień. Im bliższy obiekt, tym szerszy rzuca cień. Niestety, niestety cienie nie działają na ciemnych motywach. Ciężko jest zobaczyć cień na ciemnym tle, zwłaszcza jeśli ten cień jest dosyć mały. O wiele lepiej jest oświetlić powierzchnię, by stworzyć hierarchię poziomów. W ciemnych motywach im element bliższy, tym powinien być jaśniejszy, tak jak w tym wypadku. Jeśli chcesz pokazać bliskość, dodaj jaśniejszej szarości niż reszta elementów i niż po prostu tło. I ostatni punkt dotyczy kolorystyki zgodnej po prostu z Twoją marką. Jeśli tworzysz ciemny motyw na podstawie jaśniejszego, tak jak w tym wypadku, mamy jasny i projektant, chcąc tutaj, y, stworzyć ciemny motyw, stworzył coś takiego. Jednocześnie chcesz zachować kolorystykę marki, to uwydatnij kolorem tylko drobne elementy. Spójrz na tą aplikację, gdzie na podstawie białego motywu stworzono tryb ciemny. Jednak środkowy przykład pokazuje, jak projektant, y, chcąc zachować te kolory, tak, ten kolor niebieski, zostawił kolorowy nagłówek. Jednak nie wygląda on zbyt atrakcyjnie w przypadku trybu ciemnego. Dlatego w trzecim przypadku, po prawej tutaj, kolor tła został zmieniony na ciemny, jednocześnie kolor marki został, y, użyty tylko do zaakcentowania pojedynczych małych elementów. I to tyle, jeśli chodzi o szybkie, y, porady dotyczące ciemnych interfejsów. Jeśli chcesz, y, wiedzieć więcej na temat projektowania ciemnych interfejsów, jeszcze raz zaproszę Cię do, y, zapoznania się z naszą książką, gdzie, y, poświęciliśmy cały rozdział, obszerny rozdział właśnie ciemnym motywom, projektowaniu ciemnych interfejsów.